Okej, witajcie w nietypowym odcinku z nietypowej gry i oto jest Forager. No i co, to nie będzie typowy gameplayowy odcinek, tak jak widzicie z tytułu, dzisiaj chcę pokazać, jak zarobić masywną ilość pieniędzy w bardzo, bardzo leniwy sposób, ale jeżeli byście chcieli oczywiście gameplay z tej gry, jeżeli odcinek się przyjmie, to oczywiście taki się pojawi, może jeszcze pojawią się inne tutoriale, no ale na razie przejdźmy do tego, co mam zrobić. Ok, dodatkowa informacja, zanim zaczniemy. Tutaj będę prezentował na początku preferowane przeze mnie drzewko umiejętności, w którym właśnie wybiorę moje ulubione umiejętności, które wam też pomogą zdobyć więcej doświadczenia i szybciej progresować w grze. Ale jeżeli uważacie, że macie swoje lepsze drzewko, jesteście tu tylko dlatego, żeby wiedzieć, jak produkować kasę, to pomińcie do momentu, który podam w opisie. Dobrze, zapraszam. Ok, w momencie, kiedy mamy dwa skill pointy, robimy coś nietypowego, raczej no, zależy od gry, ale jakże, że chcemy jak najszybciej uzyskać to, to nie jedziemy standardowo, tak jak każdy by chciał tutaj w zbieractwo, oczywiście też to uwielbiam, ale idziemy w magię, dziwnie. Czemu w magię? W magię zawsze jest na końcu, ale to jest bardzo, bardzo ważna umiejętność. Zyskujemy 20% więcej doświadczenia. I to spowoduje, że o te 20% szybciej będziemy mogli osiągnąć właśnie tutaj nasze pieniądze. A z pieniędzy będziemy mogli kupić sobie tyle wysp, ile chcemy. W przypadku kolejnych wyborów mamy dwie opcje. Jedną od razu iść tutaj w nasz rozwój maszynowy, albo możemy powoli i puścić dwa punkty w zbieractwo. I wydaje mi się, że tak zrobię. Raz, że daje nam to dodatkowe jedzenie, to też dodatkowe doświadczenie, tylko musimy zawsze od razu ulepszyć drugi, bo tak to się nie opłaca. Bo teraz dostajemy nie tylko 4 dodatkowe sloty, ale 25% więcej doświadczenia, co nam oczywiście przyspieszy o te 25%. Następnymi ulepszeniami, którymi powinniśmy się zająć, na pewno będzie farmienie. I nie dlatego, że dla uprawiania roślin i jedzenia, bo z tym nie ma problemu, tylko dla łopaty, gdyż dzięki niej możemy uzyskać duże ilości piasku, który przyda się na przykład do zaliczenia zadania druida, no i paru innych rzeczy, na przykład do robienia butelek. Więc na pewno odblokowujemy sobie tutaj nasze wyrabianie stali, wyrabianie szkła. Proszę bardzo. Jednym z kolejnych kroków, choć nie musimy go robić na początku, ale w jakiś sposób na pewno nam przyspieszy, jest dawanie punktów w ekonomię. Dostaniemy od razu 40 pieniędzy. Można to też zrobić wcześniej, jeżeli ktoś sobie życzy. Dzięki temu będziemy mogli wcześniej odblokować wyspy, tym samym większa szansa na skrzynkę. No i tutaj generowanie dodatkowych pieniędzy z tutaj naszego kowadła. I później na górze widać to, co chcemy odblokować, czyli market. To pozwoli nam na przykład sprzedać różne strzały czy kryształy, które odblokujemy dzięki na przykład kopaniu w ziemi albo zdobywaniu ich przez łowienie.
Jeżeli jeszcze szybciej chcemy odblokowywać wyspy, to bardzo przydałoby się zaopatrzyć w portfel, nie są dość drogi, a zwiększy on nam wartość pieniędzy, przez co jak będziemy ich dostawać, to procentowo się zwiększy ilość pieniędzy, którą dostaniemy. Kiedy znowu mamy odpowiednią liczbę punktów, czas odblokować kolejne dwie rzeczy. Jedną z nich jest oczywiście market, o którym mówiłem, a drugą z nich będzie tutaj, proszę bardzo, tworzenie tkaniny. Następnymi dwoma ulepszeniami będzie tutaj wytwarzanie sobie ubrań, gdzie rękawiczki są strasznie, strasznie dobre. Tutaj nasze jewelry, zajmowanie się biżuterią, odblokuje nam amulety, które są cudowne, bo zwiększają nam ilość zdobytych materiałów. No i też tutaj nasze kryształy sprzedają się o 20% więcej, więc też to sobie odblokujemy. Według mnie w tym momencie jest już odpowiedni moment, jakkolwiek to brzmi, aby odblokować naszą świetną taktykę. Oczywiście można zrobić to o wiele wcześniej, ale gra będzie o wiele trudniejsza, bez amuletów, bez ubrań, bez marketu. Jest to praktycznie niemożliwe, żeby ogarnąć ekwipunek, tak samo bez dodatkowych slotów, nigdy nie zdobędziemy szkła bez łopaty, więc jest to po prostu konieczne, według mnie oczywiście, ale jeżeli ktoś chce się pośpieszyć, może to zrobić wcześniej, może to też zrobić później, co też nie jest złym pomysłem, ale teraz odblokowujemy sobie banki i po bankach cała taktyka, która ułatwia nam zarabianie pieniędzy. Tutaj proszę bardzo, jeżeli banki stoją koło siebie, 50% szybciej produkują pieniądze. I w sytuacji, kiedy tych banków mamy 50 obok siebie, uwierzcie mi, pieniądze produkują się bardzo, bardzo, bardzo szybko. Okej, w takim razie po tak długiej i ciężkiej pracy w końcu jesteśmy w stanie postawić nasze pierwsze banki. Musimy się zaopatrzyć w stal, tak samo jak cegły i złoto, ale spokojnie opłaci się. Proszę bardzo, i mamy dwa banki obok siebie i zaczynają one nam generować pieniądze. Na początku nie będzie to zbytnio dużo, mniej więcej tak jeden pieniążek na 6 sekund, ale czym więcej banków, tym każdy kolejny będzie coraz szybciej produkował i wtedy będziemy mogli po prostu patrzeć, jak nam się same zarabiają pieniądze. Okej, widzimy się za jakiś czas i powiem wam, ile dwa banki zarobiły, załóżmy, w 5 minut. Okej, minęło 5 minut i mamy równo 250 pieniążków i zobaczmy, ile ich będzie po odebraniu banków. Okej, wyleciało nam 100 pieniędzy, ale dostaliśmy bonus oczywiście za nasz portfel i mamy teraz ich 375. Okej, witajcie w bardzo, bardzo odległej przyszłości od momentu, kiedy widzieliśmy się ostatnio. Mam już 20 banków i teraz chciałbym wam pokazać właśnie, ile kasy zarobimy. W takim razie widzimy się za 5 minut i zobaczymy przy 20 bankach właśnie, ile będziemy zarabiać na minutę.
I oto przyszedł wielki moment testu. Zbieramy wszystkie banki po 5 minutach. Okej, w takim razie mamy 42,5 tysiąca. Można było zauważyć, że z każdego banku wypadało po 123 monety. W takim razie wiemy, że jeden bank w 5 minut produkuje 123 monety, a w jedną minutę 25 zaokrąglimy. Czyli 25 w jedną minutę, mamy 20 banków, czyli jest to 500 powiedzmy, no i 500 oczywiście w godzinę. I to daje nam liczbę 29,5 tysiąca w godzinę. No cóż, to by było na tyle z tego poradnika. Jeżeli chcielibyście jeszcze więcej poradników z Foragera, albo może serię, cokolwiek napiszcie, polajkujcie, jeżeli się podobało. No i co, to by było na tyle. Do zobaczenia, widzimy się w kolejnych odcinkach.